Cześć, nazbierało się kilka pytań do Q&A, więc pomyślałem sobie, że zrobimy jeden odcinek, bo te są za krótkie, żeby robić je osobno. Przemknę jeszcze przy okazji WC są strefy do tego, czy można na trasie zejść w krzaki. Pytanie odnośnie triathlonu. Na wszelkich triathlonach, jakich brałem udział, WC było na każdej strefie pomocy, jeśli to jest połówka albo pełny Ironman. Jeżeli to jest dystans olimpijski, to w zależności od organizatora. Niektórzy zrobią tak, że zrobią WC wszędzie, na każdej strefie pomocy, niektórzy zrobią tak, że będzie tylko na strefie zmian, niektórzy w ogóle tego nie zrobią, trzeba będzie korzystać z publicznych toalet. Praktycznie każde zawody, które mają jakieś tam zasady wprowadzone, nie pozwalają na zejście w krzaki i za to może być albo kara, albo dyskwalifikacja nawet. Przy okazji tego trzeba poruszyć temat lania na rowerze, oddawania moczu podczas jazdy na rowerze. Temat dosyć kontrowersyjny według wszystkich. Można zaoszczędzić kilkanaście sekund, kilka minut. Według mnie nie warto, trochę tak niehigieniczne mimo wszystko. Jak jeżdżę na jakichś dłuższych zawodach, to robię sobie w głowie plan taki, że mam po prostu przewidziany czas na zejście do toalety. Na zawodach na pełnym dystansie, na Ironmanie to jest mniej więcej 120, 110, 120 km. Tak to przeważnie wychodzi, że około tego kilometra akurat trzeba sobie zrobić przerwę. I później około 15 km podczas biegu. Mniej więcej tak to się składa. Na krótszym to w zależności od tego, jak wyjdzie. Gdzieś kiedyś czytałem o ładowaniu węglami przed startem. Masz z tym jakieś doświadczenie? Zwiększasz węgle przed startem? Osobiście nie, z tego względu, że jestem na diecie wysokowęglowodanowej, więc myślę, że z glikogenem nie mam problemu. Jeżeli ktoś jest albo wyczerpany treningami, albo jest na diecie standardowej, albo nawet na diecie wysokotłuszczowej, to zdecydowanie przed triatlonem bym się węglami naładował 2-3 dni przed, tak żeby to wszystko nie zalegało nam z rana w jelitach. Jak się ma alkohol do treningów? W zasadzie albo treningi, albo alkohol. Tak w skrócie. O alkoholu będzie dłuższy odcinek. Tutaj tylko powiem, że pozytywnych aspektów nie ma żadnych. Piwo może nas nawodnić i w zasadzie tyle. Były robione testy, jeśli chodzi o wydajność. Po alkoholu jest niższa, regeneracja mięśni jest niższa. No, pod każdym względem lepiej jest nam nie pić alkoholu niż pić. Jeżeli czytamy, że wino ma takie wspaniałe właściwości, to wszystkie te właściwości możemy dostarczyć z jedzeniem bez alkoholu.
Jakie masz pogląd na zmniejszanie ilości węgli w ciągu dnia, czyli najwięcej rano i coraz mniej w ciągu dnia, wieczorem minimalnie? I co sądzisz o tak często powtarzanej tezie owoce tylko do południa? Nie wiem, mówiąc szczerze, jak to się ma u ludzi, którzy za dużo się nie ruszają. I też nie wiem, jak to się ma przy diecie niewegańskiej, czyli diecie, gdzie jemy zarówno dużo węglowodanów z owoców, jak i dużo tłuszczy i białka z produktów zwierzęcych. Wydaje mi się, że to tam nie działa, ale tak jak mówię, dietetykiem nie jestem, są lepsi <laughs> dietetycy. Jak już słuchacie dietetyków, to tych dobrych słuchajcie. A jeśli chodzi o mnie, to ja się tu nie przejmuję. Może dlatego mam cały czas uzupełniony glikogen w mięśniach, może nie, nie wiem, ale przeważnie jeżeli mam jakieś przekąski, no to są wysokowęglowodanowe. Nie jem cukrów prostych, żeby była jasność. Samych cukrów prostych. Od czasu do czasu się coli napije, ale to jest bardzo minimalnie. Jak jem coś, to owoce, gdzie jest dużo błonnika i dużo innych substancji. Także nie jest to po prostu słodziutka przekąska. Co mamy dalej? Czy używasz suplementacji BCAA i tak dalej, i tak dalej? Mam puszkę aminokwasów rozgałęzionych. Mam ją chyba od pół roku. Od czasu do czasu wpadnę sobie na taki pomysł, żeby może przez tydzień brać i zobaczyć, jaka jest różnica, i nie ma żadnej. Próbowałem L-karnitynę, dla mnie nie było żadnej różnicy. Niektórzy ludzie mówią, że spada im troszeczkę tętno podczas treningu, że są troszeczkę silniejsi. Używałem kilka suplementów Extreme Endurance, z firma w Stanach, która twierdzi, że jest świetna. Nie zauważyłem różnicy. Używałem soku z buraka. Nie zauważyłem różnicy. Co jeszcze? Kreatyna. Kreatyna działa, jeśli chodzi o treningi siłowe, jeśli chodzi o treningi wytrzymałościowe. Nie ma różnicy. Jakieś inne suplementy? Poza witaminami? Chyba nic nie używam w tym momencie. Próbowałem jeszcze Fat Burnera. Strata kasy. Według mnie. Znaczy, to nie jest tak, że suplementy nie działają. Ja po prostu nie mam chyba na tyle, nie wiem, jakiegoś samozaparcia, żeby dokładnie zmierzyć, czy coś działa, czy nie. I jeżeli to są jakieś zyski, to na pewno są minimalne.
Co dalej mamy? Rynek zasypuje nas różnymi gadżetami ułatwiającymi trenowanie czy regenerację. Jak wygląda sprawa z bielizną, strojami kompresyjnymi? Co faktycznie daje? I pytam to bardziej o twoje odczucia niż o to, co jest na folderach reklamowych. Czy ja na to już odpowiedziałem, czy nie? Na mnie kompresja działa. Dużo lepiej czuję się. Używam też przy ciężkich treningach, czyli jeżeli podejrzewam, że mogę mieć zakwasy na drugi dzień, zakładam kompresyjne gacie, kompresyjne rękawy na łydki albo kompresyjne skarpety. To pomaga. Na pewno jeśli chodzi o... Na pewno używam za każdym razem, gdy podróżuję. Nie używam podczas treningów, bo podczas treningów nie zauważyłem różnicy. Używam podczas zawodów dosyć często, ale czy jest różnica, czy nie, to nie wiem, bo przebiegłem jeden maraton z, biegło mi się dobrze, przebiegłem jeden maraton bez, biegło mi się też dobrze. Natomiast jeśli chodzi o regenerację, to z tego, co widzę, to działa. Czy to jest placebo, czy nie, to nie wiem. Chyba jeśli chodzi o te pytania i odpowiedzi, to troszeczkę tutaj chyba są już przerobione te, co chciałem zrobić. Zalecam? Zalecam? Nie zalecam. Zapraszam do zadawania kolejnych pytań. Dobra, to jest oznaka tego, że trzeba kończyć. Hej. Jeżeli spodobał Ci się ten film, daj kciuk w górę. Jeżeli Ci się nie spodobał, napisz w komentarzu dlaczego. Daj kciuk w dół, nie obrażę się naprawdę. Jeżeli nie zasubskrybowałeś jeszcze tego kanału, a podoba Ci się to, co robię, tutaj jest guzik do subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej.